Dzień dobry, moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Zagramy w Simon the Sorcerer 2. Jestem Julius Vandelf, jak zwykle będę waszym gospodarzem. I tak, w poprzednich dwóch odcinkach trochę żeśmy porobili. Byliśmy między innymi w biurze pożyczkowym, byliśmy między innymi w... Rozwiązywaliśmy Pita, co jeszcze? No trochę się działo, między innymi temu jegomościowi pomogliśmy. Sprawdźmy teraz, czy mu... Jakie wrażenia są z tych dowcipów.
No i co? Fajne kawały?
Te w książce są znakomite. Jestem taki wdzięczny.
Nie ma sprawy. Przy okazji, dzięki za dętkę. Szukałem takiej całe życie.
Do zobaczenia.
Mam lepsze rzeczy do roboty.
Już z nim nie pogadamy. Ale. Mamy tutaj list do trzech misiów.
Zaadresowany do trzech misiów.
Teraz wam pokażę, jak głupi jest tutaj, znaczy głupi, no jak tutaj nielogiczny jest system zagadek w tej grze. Wchodzimy do biura. Idziemy do szefa.
O, pan czarodziej.
Jest już formularz, czy nie?
Poszukam raz jeszcze.
Teraz szybko trzeba użyć na aktach listu.
Przepraszam bardzo. Czy może pan wrócić później?
Jasne.
Mówiłem wcześniej, on tak będzie szukał w nieskończoność, więc nigdy nie uda nam się pożyczki zrealizować w tym biurze. Może to i dobrze, biorąc pod uwagę jakość
Tymczasem na dachu.
usług oferowanych tutaj.
Mamy następny cel. Jaki adres? Trzech Misiów, 69 bulwar, cul-de-sac.
69.
Ognia! Nieźle.
Dzięki.
No. I w ten sposób załatwiliśmy sobie wejście do domku trzech misiów. Proszę uprzejmie. <laughs> Można wejść spokojnie do środka.
Wyświadczyłem im przysługę. Kran był odkręcony.
No to idziemy zakręcić kran w takim razie. Whoopsie!
Ups. Wszystko chyba okej.
Dobra. Pierwsze co chcę wziąć przede wszystkim to rękawiczki gumowe. I zakręcamy kran.
Chyba kogoś słyszę.
Tatuśku, chyba ktoś się do nas znów włamał.
Złapię tego chuligana tym razem.
Ależ tatuśku, to niebezpieczne.
Odsuń się, mamuśku. Jestem profesjonalistą.
O cholewcia, czas zniknąć. Fiu!
Nadchodzę! Arrrr! Czysto, mamuśku.
Czy na pewno, tatuśku?
Nikogo nie ma, mamuśku. Wchodź.
Chodź, Junior.
Kto wysadził moje drzwi?
A kto wysuszył moją kolekcję gąbek?
A kto włamał mi się do komputera? Założę się, że wiem, kto to.
Kto?
Ona!
O nie, tatuśku.
A jednak, mamuśku.
O, i co teraz zrobimy?
Nie wiem. Może zacznij gotować owsiankę, mamuśku, a ja tymczasem pomyślę.
Dobrze.
Młody gra na zepsutej konsoli.
Tylko rozpalę ogień, tatuśku.
Ogień? Aaaa!
A cóż to mogło być, tatuśku?
Znów chyba szczury, mamuśku.
I tak miałem się kąpać.
Słyszałaś, co się stało z naszą Trey?
O tak, to musi być dla ciebie trudne.
Mówią, że to samo przytrafiło się kiedyś Darrenowi.
O tak, to dla nas straszne, po prostu straszne.
No, a sama wiesz, jaka ona jest.
O, wiem, nasza Sharon też kiedyś taka była. Słyszałaś, co się stało z ich Tracy?
Dobra, podarujemy sobie trajkodanie seksownych plotkar. Niemniej, to jeszcze wrócimy.
Ale... No właśnie, tatuś Misiu wspomniał coś o ona. Oczywiście znając bajkę o trzech misiach, wiem doskonale, że chodzi o złotowłosą. I teraz wypadałoby ją znaleźć. Znaczy oczywiście możemy wrócić do domku trzech misiów. Zresztą ja mogę pokazać w sumie, co się stanie. Gra nas raczej nie zabije.
Tatuśku, zobacz, w domu jest włamywacz.
<laughs> Ten uśmiech.
Prawda, mamuśku? Cóż do licha robisz tu, w moim własnym domu?
No, nie udało mi się nie zauważyć wielkiej dziury w ścianie waszego domu. Pomyślałem, że wpadnę i wam powiem.
Co robisz, węsząc dookoła mojej posiadłości?
Po prostu chciałem zrobić z kimś misia, o Jezus. Jestem nowym sąsiadem, mogę pożyczyć trochę owsianki?
Nie wciśniesz mi takiego kitu.
Ale ja...
Jesteś razem z nią w jednej kompanii? Zakradliście się wybadać teren, co?
Właściwie to...
Wszystko jasne. Co masz na swoją obronę?
O kim ty mówisz? Jaka ona?
Podaj choć powód, dla którego nie powinienem cię aresztować.
Tatuśku, może dasz chłopczykowi szansę?
Mamuśku, ja się tym zajmę. Więc
Mogę tylko dostać trochę owsianki?
Mogę tylko dostać trochę owsianki.
próbujemy zmienić temat, co?
Jaki temat?
Czy jesteś w kompanii z Złotoloką?
Kim?
Ona!
Nigdy jej wcześniej nie widziałem.
Nigdy jej wcześniej nie widziałem.
Chciałbym, abyś mi wyświadczył przysługę, jak ją spotkasz. Potrzebujemy choćby próbki jej włosów. Byłoby znakomicie, gdybyś mógł ją zdobyć. Mógłbym wtedy nawet zapomnieć o twoim pobycie w moim domu.
Jasne.
Nie zawiedź mnie.
Mhm.
Co się stało?
Tatuś Misiu zlecił nam questa.
No, którego musimy wykonać, by zdobyć owsiankę. Udajmy się zatem do doków. Nutę Umbongo. A zagadajmy z nim. Czemu nie?
Dobra, koleś.
Witaj, Bwana.
Jesteś tu nowy?
Jesteś nowy?
Przyjechałem z Kalirii, człowieku. Przybyłem do tego miasta zdobyć wielką sławę i fortunę. Moje imię to Umbongo i z najwyższą przyjemnością je noszę.
Jestem Simon, jestem z Departamentu Imigrantów.
Jestem Simon. I jestem z Departamentu do Spraw Imigrantów.
Miło mi, Simonie, z Departamentu do Spraw Imigrantów.
<laughs> Gość w ogóle nie kontaktuje.
Wasze miasta mają tutaj bardzo długie nazwy. W rzeczy samej Simon znaczy w naszym języku okrężnica królika. Taki kapelusz to u nas oznaka idioty.
Ojej.
Więc jestem głupią okrężnicą?
Takie imię to u nas tradycyjne imię bohatera.
To nie mamy jakoś pocieszyć.
To niby ma mnie jakoś pocieszyć, prawda?
Ha, mój przyjacielu. Nie wiedziałem, że znasz mój język.
Różnica czasów.
Ach, ha, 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 ha.
A może ty przybyłeś tu grać mi na nerwach?
Nie, Bwana. Jestem instruktorem tańca. Chcę nauczyć ludzi mojego specjalnego tańca deszczu.
Deszczu?
Popatrz, Bwana.
Taniec deszczu, co?
Super!
Z pomocą kilku dodatkowych ludzi mógłbym zmoczyć całe miasto.
Jaki z tego pożytek?
Jaki z tego pożytek?
Chcę używać swoich zdolności dla dobra ludzkości. Obecnie na przykład nie ma gwarancji deszczu w czasie zbiorów. Za wyjątkiem Australii, kiedy sposobię się do meczu.
Chyba wielki Mike znów bawił się moim scenariuszem, ale nic nie może z nim zrobić, bo to ja sprawdzam wersję finałową. Simon to burak roku. I wciąż jest dziewi... To i tak nieświeży dowcip.
Szkoda, że zapomniałem wziąć ze sobą swoją grupę tancerzy. Znasz jakichś?
Nie, ale dam znać jakby co.
Nie, ale dam znać jakby co.
Dziękuję ci bardzo, Bwana.
Dla ciebie głupia okrężnica królika.
Kupię księżnicę królika. No dobra. To na razie sobie z nim pogadaliśmy. Teraz tutaj mamy kogoś. Aha. Do Złotoloka.
Witam, witam, witam. Co tu się dzieje?
Wygląda na to, że w końcu ci się udało. Chyba mnie złapałeś.
Co?
To dobre przebranie. Nie widziałam jeszcze czarodzieja dziewicy.
Co? Co? Co?
Chcesz mnie aresztować, czy co?
O czym ty pleciesz?
Jesteś z policji, nieprawdaż?
Jestem Simon, agent specjalny Simon.
Jestem Simon, agent specjalny Simon.
Nigdy nie słyszałam o takim agencie. A z jakiego wydziału?
Tak cię bajerowałem.
Z żadnego. Tak cię bajerowałem.
O,
Zostaw mnie w spokoju.
Momencik.
Możesz mi wyjaśnić, co tu się u licha dzieje?
Czy możesz mi wyjaśnić, co tu się do licha dzieje?
dlaczego niby mam ci zaufać?
Bo mam uczciwą twarz.
Bo mam uczciwą twarz.
Dobra, wyglądasz normalnie.
Dlaczego ukrywa się za tymi pudłami?
Dlaczego ukrywasz się za tymi pudłami?
Uciekam. Szukają mnie od czasu tej roboty u trzech misiów. Chcę uciec jedną z tych łodzi.
W ogóle to kim jesteś?
Kim jesteś?
Naprawdę nazywam się Mary, ale jestem znana władzom jako Złotoloka.
No i mamy złotoloką.
Złotoloka?
Dobra.
Mamy złotoloką. Teraz musimy jakieś Właśnie, znaczy tak spieszno do ucieczki zaczęło, albo inaczej, spytam się, co to są trzy misie.
Co to są trzy misie?
Obrobiłam dom trzech misiów, ale nie było tam niczego wartościowego. I to po tych wszystkich kłopotach z otwarciem zamków. Więc pomyślałam, że tak sobie usiądę w fotelu, no i podjem trochę owsianki. Poczułam się nieco sennie i ucięłam krótką drzemkę. A zaraz potem słyszę nagle te wszystkie przekleństwa i krzyki z dołu. Na szczęście spłynęłam błyskawicznie, inaczej byłyby kłopoty. Nie wiedziałam, że pan miś to nikt inny jak sam szef policji. Miałam uciec na jednej z łodzi.
Więc co robisz?
Co robisz?
Więc nie wiesz, kim jestem.
Nie jestem tutejszy.
Popatrz na to.
Aha.
Oskarżona o oszustwo, kradzież, włamanie, opór władzy, defraudację oraz bycie o wiele za mądrą. A teraz to naprawdę mnie szukają, odkąd zrobiłam te trzy misie.
Zrobiłem trzy misie, Jezu, jak to brzmi. Właśnie, jak ci tak spieszno do ucieczki, to dlaczego wciąż tu jesteś?
Jak ci tak spieszno do ucieczki, dlaczego wciąż tu jesteś?
Chciałam schować się w jednej ze skrzyń, ale nie mogłam żadnej otworzyć. I chyba jestem tu uziemiona, dopóki czegoś nie wymyślę.
Zobacz, czy mogę pomóc z tymi skrzyniami.
Zobaczę, czy mogę pomóc z tymi skrzyniami.
Dzięki. Byłabym za to bardzo wdzięczna.
Zostań tutaj, wrócę Właśnie.
Zostań tutaj, wrócę później.
Będę w pobliżu.
Okej. I na skrzyniach używamy łomu. Czy na budle.
O!
Proszę bardzo.
Rewelacja! Nie ma tu miejsca na to wszystko. Dziękuję za pomoc. Będę w pobliżu.
Okej, zabieramy przede wszystkim to, co zostało, czyli perukę. I dmuchany ponton. Coś tu jeszcze jest? Nie, na szczęście nie. Na szczęście ta gra nie grzeszy pixel huntingiem. Jeszcze. Dobra, wychodzimy.
I teraz tak, mamy perukę, więc udajemy się do trzech misiów. Wchodzimy do środka.
No, chłopcze, masz to?
Tak jest.
Niech spojrzę.
Dajemy misiowi
To jest to.
perukę.
Na taki przełom czekaliśmy miesiącami. Teraz możemy wychodzić z domu bezpieczni, że nie zje nam naszej owsianki.
I nie rozkopię pościeli.
I nie pobije mego rekordu w Tetris.
<laughs>
Jak ci się mogę odwdzięczyć?
Czy mogę dostać trochę owsianki?
Czy mógłbym dostać trochę owsianki?
Daj mu miskę naszej specjalnej owsianki.
Dobrze.
Chodź ze mną.
Mamuśka, misiek w jakich papuciach.
Proszę bardzo.
Dobrze. Mamy teraz owsiankę.
Miłego dnia, synku.
Czuję się nieco nieswojo.
Mamy teraz owsiankę i teraz możemy wrócić spokojnie do klubu szaleńców. Właściwie do Mr. Tattoo, do tatuażysty. Ja tutaj nie zauważyłem wcześniej, ale tu jest znak, moi drodzy.
Wracam po obiedzie.
Właśnie. To jest kluczowe. Wracam po obiedzie. Tatuażysta jest na obiedzie. No dobra. Podchodzimy i zakładamy na siebie owsiankę.
Gotowy do inicjacji? Mam tu wszystko, co należne członkowi. Moment, tylko oczyszczę się z owsianki. Do zobaczenia za tydzień, o tej samej porze.
No dobrze, schodzimy i otwieramy worek na śmieci.
Spójrzmy na to.
Co my tu mamy?
Nie wyobrażam sobie, po co mi to może być.
Klin. Lina bungee.
Wkurzający, elastyczny bajer, przez który Amerykanie nie mogą się utopić.
<laughs> I wreszcie mamy pieniądze!
Kupa dolarów.
100 dolary. Mamy pieniądze. Wreszcie możemy opłacić strażników. No to co, idziemy do zamku. Idziemy do zamku i opłacimy strażników. Może wreszcie uda nam się do zamku dostać.
A więc masz naszą forsę?
Żaden problem.
Żaden problem.
Wygląda na to, że oczyścił sobie przedpole.
Tak właśnie to wygląda.
No, to przechodź sobie.
Siema.
I idziemy.
Gdzie twój identyfikator? Spoko, już zapłaciłem tym tam strażnikom. Może. Ale wejść mogą tylko służba lub goście króla. Ktoś tu kogoś nabrał. Masz jakiś dowód tożsamości? Raczej nie. No to nie możesz wejść.
Zostaliśmy zrobieni w bambuko przez strażników. Wygląda na to, że musimy w takim razie wziąć udział w tym konkursie magów. Co zrobić, żeby wygrać konkurs magów? Chodźmy na ulicę handlową. Przede wszystkim ile mamy kasy? Ile nam zostało?
Kupa dolarów.
22 dolary. Ja od razu mówię, w tej grze nigdy nie zabraknie nam pieniędzy, nie ma czegoś takiego, że czegoś może nam zabraknąć, co najwyżej możemy zostać cofnięci o parę etapów w grze. Więc no, nie zginiemy, bo możemy zostać cofnięci. Dobra. Zapomniałem o jednej ważnej rzeczy tutaj do tego żartownisia. Mianowicie Stinking Bombs.
Reklama śmierdzących bomb.
Jeszcze ich nie mam. Wciąż pracuję nad składnikami.
Mhm. W ogóle poglądajmy sobie, co to jest. Sprzedawca. Nie. Spójrz na... Pierdproch.
Pełny odlot. To ma wyjątkowy potencjał. 16 puszek fasoli w jednej kapsule.
Mhm. Gość robi kostiumy. No dobra. Nie ma co. Przyszedłem tylko po to tutaj, żeby ogarnąć to. To będzie nam przydatne później. Teoretycznie mamy rękawice gumowe. Więc moglibyśmy wykonać zagadkę w tym sklepie. A wiecie co? Nie, zrobimy to w następnym odcinku, moi drodzy. Tak więc ja byłem Julius Vandelf. To było Simon the Sorcerer 2 i do następnego odcinka. Na razie i cześć.